Szczęść Boże, drogie dzieci, drodzy rodzice. Witam Was w kolejną, czwartą już niedzielę Wielkiego Postu. Jak widzicie, dziś w innym stroju, na różowo. Dlaczego? Ponieważ dziś w liturgii mamy kolor różowy. Dzisiejsza niedziela to niedziela radości. Wielki Post to czas pokuty, czas refleksji, czas naszego nawrócenia. Czas, w którym w liturgii występuje przeważnie kolor fioletowy. Czas smutny. Przygotowujemy się do okrutnej męki naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Lecz w tym czasie jedna z niedziel nazwana jest Niedzielą Radości. W tą niedzielę dziś mamy kolor różowy. Czym powinien się radować chrześcijanin? Ewangelią, Słowem Bożym, które Bóg do nas kieruje. Radość Ewangelią wynika z jej nazwy. Słowo Ewangelion oznaczało kiedyś nagrodę, jaką otrzymywała osoba, która przynosiła królowi dobrą nowinę. Słowo Ewangelia oznacza dosłownie dobra nowina. Radość z Ewangelii płynie również z jej treści. To tam znajdziemy, jak Jezus czyni cuda, ile dobra Jezus czyni człowiekowi. Tam również przeczytamy, co Jezus dla nas uczynił. Dziś również. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu. Jak mogliśmy usłyszeć, kiedyś słowo Ewangelia znaczyło nagrodę za dobrą nowinę. Ewangelia znaczy dosłownie dobra nowina. W niej Jezus wiele dobra ludziom czynił, dawał wiele radości. A dziś w Ewangelii słyszymy, że to właśnie dzięki Jezusowi Chrystusowi my możemy być zbawieni. To On odpuszcza nam grzechy, abyśmy byli radośni, byśmy cieszyli się radością nieba, tym, co Pan Bóg nam tam przygotował. Ewangelia jest pozytywna, jest radosna. I tą radością my wszyscy musimy się dzielić.
Dziś w świecie przeżywamy wiele smutku. Cała ta pandemia, to nasze zamknięcie nie jest łatwe. Wiele jest tego smutku, przygnębienia. Dlatego my, chrześcijanie, ludzie wierzący, którzy czytają, słuchają Ewangelię, powinni w świecie być radością. Radością z tego, że mamy Jezusa Chrystusa, który chce nam pomóc, który chce naszej radości. Bądźmy więc radośni. Zaufajmy Panu Bogu. Uwierzmy w Jezusa Chrystusa, w Jego łaskę i tą radość nieśmy innym. Do tej radości dziś szczególnie Was wszystkich zachęcam. Na dziś tyle. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnych spotkaniach. Szczęść Boże!